Polski krajobraz roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego. Siarka jest jednym z kopalów mineralnych naużyteczniejszych w rozmaitych fabrykach. On wchodzi w robienie prochu, w bielenie płócien. Na jego przepaleniu zasadza się cała operacja fabryk kwasu siarczanego, który tak jest do rozmaitych fabryk i rękodzieł potrzebnym. Za jego pośrednictwem wyciągany bywa kwas solny i saletrzany. Nie wspominam jego użytku w chemii i w farmacji. To wszystko kraj zakupuje z zagranicy, nie mając własnych fabryk i nie umiejąc użyć tego, co ma w swojej ziemi. Tak w roku tysiąc osiemset piętnastym pisał Stanisław Staszic. Siarka. W legendzie zginął od niej smok wawelski, a z dokumentów wynika, że już za czasów Jagiełły wydobywano ją w Swoszowicach pod Krakowem, gdzie było jedyne znane wówczas złoże. Król, doceniając wagę siarki, polecił jej szukać na terenie całego kraju. I nowe złoża znaleziono, a ściślej odkrył je profesor doktor Stanisław Pawlowski, jednak dopiero w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym w Piasecznie koło Tarnobrzega. Siarka leży tu płytko pod ziemią. Prawie siedem lat trwało odkrywanie tego złoża i budowa zakładów przetwórczych. Metoda odkrywkowa, którą zastosowano także w kopalni Machów, wymaga sprawnego transportu.
Ruda dostarczona do zakładu przetwórczego zawiera około dwadzieścia procent siarki. Do zmielonej i zmieszanej z wodą rudy dodaje się substancje spieniające. Oddzielają one siarkę od skały plonnej. Jest to proces flotacji. Pienisty koncentrat zawiera już osiemdziesiąt procent siarki. Dalsze operacje to odwirowywanie, stapianie i oczyszczanie siarki.
Na składowisku płynna siarka już o czystości rzędu dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć dziesiątych procent stygnie i zestala się. Przemysł siarkowy nie mógłby się rozwijać, stosując tylko metodę odkrywkową z uwagi na olbrzymie koszty, szczególnie przy złożach zalegających głębiej. A mamy takie. To też w czerwcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku Komitet Nauki i Techniki podjął decyzję o budowie doświadczalnej kopalni w Grzybowie, w której siarkę wydobywa się metodą podziemnego wytapiania. Tu nie ma odkrywki, nie ma problemu hałd. Niepotrzebny jest zakład przetwórczy. Obszary, pod którymi leży siarka, nie ulegają takiemu zniszczeniu jak przy metodzie odkrywkowej. Mogą się jedynie nieco obniżyć. Metoda podziemnego wytapiania wymaga tylko wybudowania kilku prostych obiektów, takich jak ujęcie wody, zakład grzewczy, kompresorownia, sieć rurociągów, stacja aparatury kontrolno-pomiarowej i otwory eksploatacyjne. Poprzez system rur wtłacza się do złoża gorącą wodę i sprężone powietrze. Gorąca woda roztapia znajdującą się w rudzie siarkę, a sprężone powietrze wypycha ją na powierzchnię.
Wydobyta w ten sposób siarka już ma czystość rzędu dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć dziesiątych procent. Poddaje się ją jeszcze procesowi rafinacji dla zmiany koloru z szaro-brunatnego na jasnożółty. Podziemne wytapianie jest jedyną opłacalną metodą eksploatacji złóż siarki zalegających głęboko pod ziemią. Jej zalety to szybkie uzyskiwanie czystej siarki wprost z otworu, niższy koszt, mała pracochłonność i krótki czas zajęcia terenów uprawnych. Opracowana dla naszych warunków geologicznych metoda podziemnego wytapiania siarki jest wielkim sukcesem polskiej myśli technicznej, a zespół inżynierów w składzie Żakiewicz, Żołnowski, Sroka, Ptaszkiewicz otrzymał za to nagrodę państwową. Bogate złoża siarki stawiają nas w rzędzie największych producentów tego surowca. Siarkowe akcenty w polskim pejzażu zmieniły mapę zasobów naturalnych świata.